Cześć, z tej strony DoMManU, a dzisiaj mam dla was coś dość nietypowego, bowiem tocy jeszcze nie przestały wychodzić w FIFA dwadzieścia trzy, a już teraz jesteśmy w stanie zbudować całą wymienną ekipę piłkarzy z drużyny sezonu, wartą mniej niż milion monet, która co prawda jest prosta, bo mamy tutaj dwie narodowości i trzy ligi, ale mimo wszystko w ostatnich latach zbudować jakąkolwiek tanią hybrydę na pełnym zgraniu, składającą się z zawodników T O T S było dość trudno, bo z reguły a to brakowało jakiegoś bocznego obrońcy, a to jakiś zawodnik ważny dla zgrania całego składu był dostępny za zadania lub S B C, które wygasło, a to musieliśmy użyć na przykład jakiegoś bardzo niskiego S O, wolnego, a do tego słabego fizycznie, którego nie można było rzetelnie polecić, albo nawet jeśli jakieś ogniwo ważne do podtrzymania chemii w końcu się znalazło, to okazywało się, że ten ostatni element całej układanki kosztuje na przykład milion monet, podczas gdy dziesięciu pozostałych piłkarzy wartych jest siedemset tysięcy. Więc z reguły zbudowanie taniej grywalnej hybrydy toców na pełnym zgraniu no nie jest wcale takie proste i wiem o tym z doświadczenia, bo bawię się w układanie takiej drużyny co roku, ale teraz w FIFA dwadzieścia trzy mamy jeszcze maj i już za dziewięćset tysięcy monet jesteśmy w stanie ułożyć hybrydę, w której nie ma żadnych poważnych niedociągnięć, a najwolniejszy zawodnik, czyli Rice, ma osiemdziesiąt cztery tempa, bowiem nawet środkowi obrońcy mają po osiemdziesiąt siedem pace'a, a przy tym mierzą kolejno sto dziewięćdziesiąt oraz sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu. I wszystko rozłożone jest tak, by jak to już pokazałem na grafice, w samym meczu bawić się tą drużyną na ustawieniu cztery trzy dwa jeden, gdzie Kieran Trippier przechodzi na prawą obronę, Klaus wciela się w rolę trzeciego środkowego pomocnika, a Tela i Cabella obiegają całe boisko, zagrywając piłki do potężnego Harry'ego Kane'a. Na papierze wygląda to więc bardzo solidnie, a w samym meczu prezentuje się nawet chyba jeszcze lepiej, bo jeśli chodzi o takie budżetowe drużyny, ta jest bez wątpienia jedną z najlepszych, jakimi było mi dane grać w FIFA dwadzieścia trzy. No ale nawet taki szczegół jak przesunięcie Klausa do środka pomocy robi niesamowitą przewagę, bo mając w środku pola gościa z pojęciem o każdym elemencie gry, który ma cztery gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, a do tego dziewięćdziesiąt osiem tempa, jesteśmy w stanie nękać nim naszych rywali cały czas przy obu polach karnych, no bo jeśli trzeba, to Francuz obiegnie całe boisko, by zagrać piłkę do napastnika lub strzeli bramkę, w czym bez wątpienia pomaga mu siła strzału oceniona na dziewięćdziesiąt trzy, a gdy przyjdzie co do czego, to jest w końcu obrońca, więc zna się na wspieraniu defensywy. Mamy tutaj też paru piłkarzy pokazywanych już wcześniej w innych składach, takich jak Brownhill, Giles czy Tela, więc im nie będę dzisiaj zbytnio poświęcać uwagi, chociaż co mnie nieco zaskoczyło, to fakt, że napastnik Burnley, biegając obok Harry'ego Kane'a, prezentował się lepiej niż w prezentowanym niedawno składzie z Championship. Jednak z drugiej strony, testując przy okazji tej drużyny drugiego najlepszego strzelca Premier League w tym sezonie, zrozumiałem, czemu przez niektórych graczy jest on tak chętnie stawiany na piedestale.
Ale z Anglikiem jest po prostu coś nie tak w pozytywnym znaczeniu tych słów. Być może klasycznie duża w tym zasługa sporej sylwetki, ale gość ma dziewięćdziesiąt tempa, a gdy się rozpędzi, zdaje się być ewidentnie szybszy i rajdy wcale nie są dla niego problemem. Z innej strony jego siła jest niesamowita, gdyż może kryć go dwóch topowych obrońców, a gdy my zagramy do niego piłkę, on sobie ją spokojnie przyjmie, odwróci się do bramki i strzeli gola. Nawet trzy gwiazdki sztuczek nie są dla niego wielkim problemem, bo gdy wykonamy Kane'em chociażby prostego fake shota na oślep, on często dosłownie przewróci swojego rywala, przebiegnie po nim jak po jakimś śmieciu, a potem i tak odda strzał, z którym nie poradzi sobie żaden bramkarz. No tutaj trzeba przypomnieć, że striker Kogutów ma pięć gwiazdek słabszej nogi, dlatego no to strzelanie naprawdę nie jest trudne. Więc no jest to faktycznie zawodnik bardzo podobny do Akpoma, który pomimo teoretycznych braków radzi sobie wyśmienicie, ale z drugiej strony Kane w samej grze jest oceniony jako striker aż na dziewięćdziesiąt sześć, a to jest też podstawa, by wymiatać, lecz no co ciekawe, poziomem od kolegów wcale nie odstaje także Cabella, bo to jest karta warta na rynku czterdzieści tysięcy monet, która jednak ma dziewięćdziesiąt pięć tempa, wewnątrz gry notowana jest na dziewięćdziesiąt dwa, Francuz ma ponadto cztery gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi, a dryblingu ocenionego na dziewięćdziesiąt sześć, no nie trzeba już nawet komentować. No i faktycznie Francuz nie jest wysokim i silnym piłkarzem, ale ma takie tempo i tak świetne umiejętności odskakiwania od przeciwników, że na murawie zdaje się być zawodnikiem wartym zdecydowanie więcej niż czterdzieści koła. Jednak z racji na niesamowicie częste trafianie się w paczkach, Cabella został randomem, no i to tak samo jak jego kolega z defensywy, czyli Totibo, utrzymujący się na tym samym poziomie cenowym czterdziestu koła. A tymczasem stoper Orlątek nie odstaje jakoś nadzwyczajnie umiejętnościami od Saliby i obaj panowie pewnie wjeżdżają w swoich rywali, zabierając im piłkę, w czym również wcale nie najgorszy jest Kieran Trippier, do którego także nie można się przyczepić, bo we wszystkich podstawowych elementach gry Anglik spisuje się całkiem nieźle, no i to sprawia, że ta drużyna nie ma jakichś poważnych wad, a co najwyżej lekkie niedociągnięcia, takie jak posiadanie trzech gwiazdek słabszej nogi przez Tele, czy trzy gwiazdki sztuczek przez Harry'ego Kane'a. Jednak jest to drużyna za marne dziewięćset tysięcy monet, a muszę przyznać, że na tym naszym klasycznym ustawieniu cztery trzy dwa jeden bawiłem się nią wyśmienicie. Nawet ani razu podczas tych dziesięciu czy też kilkunastu testowych meczów nie używałem innej formacji, bo po prostu nie było takiej potrzeby. Więc śmiało mogę polecić ten skład nie tylko osobom, które mają odłożoną niewielką ilość monet na koncie i nie wiedzą, czym pograć, ale dosłownie każdemu, bo taką budżetową drużyną zawsze fajnie jest się od czasu do czasu pobawić, a też spodziewam się, że nawet jeśli ktoś obrzydliwie nie przepada za ustawieniem cztery trzy dwa jeden, to ci piłkarze dadzą radę odnaleźć się w każdym innym wariancie od trzy cztery dwa jeden przez cztery jeden dwa jeden dwa po pięć dwa dwa jeden i tak dalej, i tak dalej. No jednak trudno, żeby było inaczej, skoro tutaj rzeźnik rzeźnika rzeźnikiem pogania. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!